Siemanko, z tej strony Deltoid, a to jest siódmy rozdział z gry Call of Juarez Więzi Krwi. Jedziemy z trybem fabularnym. Kontynuujemy siódmy rozdział na poziomie średnim.
So we headed north into the desolate lands of southern Arizona. Our goal was a gunrunner who promised to sell Juarez the rifles. The bandit leader brought his harlot but kept her close, and Ray's eyes never left her. I spoke often with Seeing Farther. He was curious about us whites and how we lived, and I was fascinated to hear of life among the savages. We set up camp in the hills outside of Tucson, and Juarez went alone to parley with his gunrunner. When he returned, everything had changed.
A mi się zacięło. Aha, okej, dobra, odcięło się. To dobrze. <laughs> To jest chyba najgłupsza misja, jaką widziałem. Jest to akt trzeci, już nie wiem, ile jest aktów, ale tak myślę, że pięć chyba aktów będzie. Minimum.
Things are getting complicated, gentlemen.
Your gun runner didn't show up?
Yes, he's here.
Dzisiaj sobie pogramy Rayem.
In jail. The Pinkertons were on his trail, and they finally caught up with him.
The Pinkertons? Well, your friend must be somebody real special.
Did they seize the weapons?
Over three hundred rifles.
What now?
Now, brother, we bust 'em out.
Dobra. Ja powiedziałem w poprzednim odcinku, że będę sobie, że zrobię autodak. Jednak mi się nie chciało tego robić, ponieważ za dużo to jest roboty. Czekajcie, bo coś mi nie wykrywa, że rozmawiam. O, chyba teraz. No teraz będzie lepiej. No to dobrze.
Alone? Where are your brothers, Ray?
Od kiedy hello to znaczy sam?
What do we need them for?
We don't. Would you like to walk with me? I need to fill this skin with water.
Yeah, those babbling brooks here in Arizona can be mighty dangerous, huh? Wouldn't want a big old snake slithering up your skirt.
Ach, ten...
How big? <laughs> You should smile more often.
I would if I had a reason to.
And what if I could give you one?
I can protect you, you know.
Really?
Yeah. And I can get you what you want.
What is it you think I want?
The medallion.
You could take it from Juarez?
I can take anything from anyone.
And you would do this for me?
I would do it for us.
No dobrze. <clears throat> Jak mogę tak dziwnie gadać, ponieważ już jest noc. Rejem, tak jak obiecywałem. U niego kupiliśmy fajną broń i mamy dwie gwiazdki. E, tutaj wystarczy, patrzcie, jechać tutaj. <laughs> Ja znam drogę, więc wiecie, spoczko. Ten materiał powinien wyjść około trzydzieści minut. I na pewno go
Okay. We get in, grab the guy and get out.
No, ja w jeden plik po prostu wrzucę, tak?
Shouldn't be a problem.
I don't know, Ray. They may be ready for us.
Jak coś, to zmienię troszeczkę ustawienia, że troszeczkę gorsze będą, ale wy nawet nie zauważycie.
They'll never be ready for us, brother.
Okej. Tutaj było chyba...
Let's get the hell out of here!
Zamknij się, co to wiadomo.
My ass is getting numb.
Co to znaczy?
So it'll match your head.
Boots and shoes.
I wasn't talking to you.
Buty i coś tam.
Well, who the hell were you talking to then, your horse?
Shoes?
Go to hell, Ray.
Wish I could. I'm sure the company's a hell of a lot more interesting.
E, przyciszę na pewno troszeczkę grę jeszcze w premierze.
Grab on.
Adobe Premiere. Ponieważ... Chyba, że czekacie, troszeczkę teraz przyciszę. Aha, nie zapisę. <laughs> Opcję. Dźwięk. Mm.
All right. All right.
No tak, będzie dobrze. Dobra. Ech, na kanale nie, nie będą tylko gry jakieś F P S-y, tylko jeszcze będą bardziej popularniejsze gry typu Minecraft
We're getting close. It's too quiet. Be careful now.
i różne inne gry.
Kill him! Shit!
Ja tu wiem, co zrobić.
It's an ambush! Watch and learn, Brother.
Yo, ziomki.
Rush him.
Okej.
Damn, brother, save some for me.
Na Minecrafta mam dobry e, sposób właśnie. Jeszcze wam nie zdradzę jak. Tu będzie chyba zamknięte z tego co pamiętam. Mhm.
Shit, it's closed.
Dobra. To ja już idę po coś, co będzie potrzebne nam. Oh yeah.
These bars are rusty as hell. A strong horse will pull them free.
No, już przywiozłem. <laughs> Taka tekstura dziwna tego konia. Tego twarz. Ale co ja poradzę. Nie no, gra już ma trochę...
Get inside, quick.
Trochę... Wiecie co, będziemy musieli kupić mm, nową broń na lewą rękę.
We're going in on my command.
Lepszy jakiś.
Now! See you in hell, son of a bitch!
Okej, wszystkich prawie wybiłem oprócz tego, ale to się nie liczy.
Nice job, brother.
Mm.
No one messes with the McCalls.
Dobra. Tutaj gdzieś pamiętam, że była kasa jeszcze. O, tutaj nowy sekret. Ammo. Mm. Nie chcę lampy.
Oh, how about this time we don't rush in like a bunch of chickens with our heads cut off?
Cicho.
How about this time you shut your mouth and let me do the thinking?
Oh, is that what you've been doing?
Dzień dobry.
Thinking.
Dzień dobry. Mm, tutaj jest kasa, właśnie o to mówiłem. Mm. Cześć. Ziomki. Weźmiemy klucze.
I got him!
Ja wchodzę jak Rambo.
We'll bring them with. Now let's get the hell out of here.
<laughs> Bo wiem, co się stanie, a nie chcę przedłużać. Bo ma już osiem minut. A wtedy to już miałem chyba piętnaście.
The asshole's not here. Come on, let's move it.
O, dziesięć. No bo szukam tego konia, nie wiedziałem, o co chodzi z tym koniem.
Die, you bastard!
Dobra, tutaj trzeba pozaznaczać. Okej. A, Gatling, czy coś takiego, to jest taka maszynowa, to jest taki mini kul.
Gatlin! We got an attack from behind! This way.
Ja go zabiję. Ja go wcześniej zabiłem, to jest takie chamskie. Jednym strzałem po prostu.
You see that tower? Maybe you'll see something from up top.
Cześć.
Hell, they didn't even clear the damn holsters.
Baby.
Two's hardly a challenge.
Yo. Bardzo fajnie, właśnie fajnie to re- reaguje. Co? Aha. No nie.
Balcony!
Czekajcie, taki frajer się ukrył. Pyk. Pyk. Został?
Nice shooting.
Thanks.
Wow, respekt po prostu. Tak to nienawidzę.
You working better than a doornail.
O kurde. O, fuck, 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 fuck.
Be careful!
To jest gdzieś na dachu. Gdzie? No idź, spinaj się, a nie. Mm, dobra. To ja już idę tam, to trzymaj się. Na ten skróty. O, ruszy dupę. O, dzięki. O, nie. Ops.
Fastest thing on you is your mouth.
At least I hit what I'm aiming at.
No, dobra. Tutaj lecimy.
Bolt your doors!
Ym, dobra. I co tu jeszcze? Ym, aha, to będzie chyba tutaj. Czekajcie, ja muszę podaj patrzeć.
Shit, it's closed. I'll go through that building.
Chyba nie.
You take cover.
Ale nie, dobra, zobaczymy.
Near here. You sure are wasting a lot of bullets.
Pyk.
Here they are.
Żyje, nie żyje. O. Coś. Jeszcze. A co? Też wyślimy.
Son of a bitch. Watch your ammo.
Ech. Jak mnie to rozwala. O kurde, trzęsie się. Dobra, a co?
No. Tak.
Let's go, brother.
Już nie mam! Lol. No to fajnie. Pierwszy raz zmarnowałem. Hmm.
What'd that poor animal ever do to you?
Kura.
Don't, don't, don't kill me.
Okej. A teraz... Boom.
Too many of them.
To niech się to nam... Wiecie co? Ja mam pomysł. Co ja zrobię? Co ja zrobię? To jest nieśmiertelny taki. Chociaż nie. A, mój brat sobie tutaj strzela, a on jest nieśmiertelny.
Thanks for saving the bacon.
Wiecie co? Ja mam adapter gdzieś tutaj w pokoju. Mogę podepnąć i na padzie grać. To będzie fajnie.
You see that?
You're enjoying this a little too much, Ray.
Well, what's wrong with a man liking what he does for a living?
Aha. Słyszeliście o PlayStation cztery? Według mnie to będzie do dupy. Jeszcze słyszałem, że wyjdzie Xbox siedemset dwadzieścia.
Sharpshooter. Take him out.
No.
I'm covering you.
Jakiś sześć. Snajperzy, czy co?
Duh. Shit, there's more of them.
Dobra, patrz, to się robi tak.
Watch yourself. These guys are good.
Pyk.
Go, go, go.
Dobra, nie widzę, więc... Pyk, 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 pyk.
Good job.
Dziękuję.
Shit.
Mm, dobra. O, to jest to. Ja ich tutaj wszystkich wybiłem. Patrzcie. Chociaż teraz to zrobię już normalnie. Nie będę ich wy... O kurde, ammo się kończy.
Let's do it together.
Gotowy. Mm.
Well, hell, they just keep coming.
And dying.
Super. Okej. Tutaj mamy właśnie teraz sklep.
Okay, brother, get up there.
E, zobaczymy.
Just don't die up there, you hear me?
Czy jest jakiś... Zamknięte? What the fuck?
Is that all of them?
Ej, nie, seriously? Zamknięte? Mm, dobra, no to trudno. A, on teraz będzie skakać, tak? No dobra, niech będzie.
We got some company.
A, ja im, ja mam cię osłaniać. Tak?
Cover me.
O, to ten będzie biedny. Ręk, głowa, ręka, coś tam, coś tam, coś tam. Korpus chyba.
Ile mam? O, już sto! Wow. A tu. Cześć. Jego do mojej krwi chyba trafi kasa. Okej. Okay. O, piętnaście minut mamy już.
I bet he's in the saloon. There's guards on the roof and the street's clear.
Może dwadzieścia pięć minut, może się wyrobimy. Jeszcze dziesięć minut?
We can get to the main road through that building.
Czekaj, się napiję. Coli.
Son of a bitch!
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie, gdzie, gdzie?
Get ready!
A tu. O. Okej.
Get inside now.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Muszę ammo zebrać jeszcze. Patrzcie. Mm, dobra. Z tego co pamiętam, to gdzieś tutaj jeszcze jest kasa chyba.
I'll do whatever you say. Just, just don't, don't hurt me.
Jezus! No tu właśnie. Dobra, mam pamięć.
Shit, it's closed.
O lol.
What's wrong with you people? There's only two of these assholes. I'll pay two hundred a head, four hundred bucks for these sons of bitches dead.
Nie. Jak? Zamknięte jak otwarte.
Hurry.
To jest ammo.
Gatling gun.
Gatling, no.
Take him out. I'm covering you.
Czekaj. Gdzie jest Gatling? Fuck. Tu jest. I boom. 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 Nie no, przyjemność strzelania właśnie z broni palnej.
I need you over here.
O. No i są. Czekajcie. O! Jedziemy, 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 jedziemy.
Say adios, amigo.
Uuu. Widzieliście to? Ta mapa jest właśnie na multi. Pamiętam. Jej nienawidzę. Ciekawe, jak teleponować dzisiaj. Patrzcie. O, w filmach też. Mhm. To wiecie co jeszcze można zrobić coś takiego, patrzcie. Pyk. <laughs> Teleporta... Teleportacja. I jeszcze będziemy mieć później walkę e, z takim bossem, ale to już później, pod koniec.
It's a trap. On the roof! They're here. Take him out. I'm covering you.
Co ty gadasz?
Watch your ammo.
Hm. Był headshot.
One more.
E, tutaj będzie. No.
There's more coming.
U, jaka... Oj, patrzcie to. Oni mnie troszkę wkurzają. Fajnie. E, to, że... No kurde, troszeczkę słaby ten średni jest. Bo pokazuje, że jest średni, niby, a tak naprawdę jest chyba łatwy. Patrzcie tam. Aha, tu. Jak ten wóz pojedzie, to użyję Z. I chaos, czy tam tryb e, koncentracji. Aha, tu. Ups. Lol, on się tepa. Lol. A czekajcie, wiecie co zrobię? A se pójdę tu, zobaczymy. Będzie jakiś sekret na pewno. Albo coś. Nie? Okej. Nevermind. Okej. O kurczę, dwadzieścia minut już. Hmm. Trudno. No wiem, że pułapka, no.
It's an ambush!
O, tam jestem.
Another one.
Nie lubię, jak oni furgają. Naprawdę. Przyjemne aż. Rękę i nogę. Piękne. Piękne. Super gra.
Take him out. I'm covering you.
Daj mi ich, będę cię osłaniał. Nie! Nie tak ja to wszystko robię sam.
This ain't good.
Czemu niedobrze? Tak dobrze. O fuck. No rzeczywiście niedobrze. Ale ten to będzie podziurawi- podziurawiony. Chyba.
Too many of them.
Czyli czekajcie. Okej.
One more.
Okej. Gdzie co? Przeładuj. No, lecimy. Słuchaj, nie jesteś Big Gambą. Dzień dobry. Pyk. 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 Jest jeszcze ktoś? Nie. No tak to się załatwia. Tutaj jest kasa.
Check the saloon. He's gotta be here.
Okej. I sekret oczywiście. Nie, nie. Sekret. Luz. O lol, tekstura. Hm. No trudno. Czekajcie, poeksploruję sobie. O, pogramy se. Mamy teksturki. Heh, fajne. Dobra, lecimy od góry. Ol.
Head over there!
Okej. Ciekawe, co tu jest. Aha. Okej. Spoko, spokojnie. Wnikam. No i... Okej. I już.
Juarez says you owe him some rifles. You lead us to 'em, and you may just live.
Okej. Nie chcę go zabić.
Hey, asshole, you hear me? Listen, one of us gonna die anyway.
O, ten, ten właśnie boss.
Now we can keep hiding till hell freezes over or take a chance. You feeling lucky?
No to chyba ty zginiesz. Z nim, z nim wygrałem za drugim razem. Jestem hardcorem, opanowałem to do perfekcji, tak myślę chociaż. Jest jeszcze taka fajna broń, właśnie ta moja. To jest naprawdę silna. To jest chyba szeryf. To zastępca szeryfa. Yeah. Mówiłem? Perfekt. Znaczy perfekt. Znaczy no perfekt. Lol, lol, lol.
You killed him deader than a doornail.
Okej. Okay. Czy to się opłaca to zmieniać? Nie. Okej. Lecimy, lecimy, lecimy. Kojambo. To jest dziwne. A czy on widzi? A, widzi. Myślałem, że nie widzi i ten idzie. Aha. A wiecie kto to jest?
Violence again.
Ten, ta, ta mumia niby? Hm, no się przekonacie. Chryste.
Coward!
Nice shooting.
Hey.
Okej. <gasps> Fuck.
Dynamite!
Naprawdę dynamit. Ja powiedział granat, ale no. O, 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 co to jest? Siłę ma straszną, ale ma lepsze mm, przeładowanie i szybkość. Ja tam wejdę, czekaj, parkurem. Pyk. O, nie weszłem, no. Prawie. Znaczy jakby dodało się, no to by weszedł parkurem.
Take my hand.
Nie no, do trzydziestu minut na pewno będzie, bo tam jeszcze trochę powalczymy chyba. Tylko pamiętam. I tyle. Mhm.
Watch out.
Szybko, szybko lecimy, lecimy, lecimy.
I ain't true.
O, jak A on sobie usiadł.
Damn.
<laughs> Tutaj. O, jak w jajca dostał.
Watch out.
Przykro.
See you in hell, you son of a bitch.
Siła taka sama, przeładowanie takie. Jest to samo. Co fuck. Okej.
Thanks for saving my bacon.
Okay. Jestem parkurzystą. Dobra, lecimy tam.
I think you got him.
No, może jesteśmy przy końcu.
They're gonna kill us! Try the balcony!
Tyle. Sobie zdejmiemy bronią, więc
You don't gotta shoot each sumbitch five times. Bullets cost money, brother.
Wiecie co, mam pomysła.
I'd rather waste more of mine if I can avoid catching some of theirs.
Żeby być jakiś sklep, kupimy lepszą właśnie tą broń. Znaczy nie ona się nazywa rifle. No, jednostrzałówkę, albo taką strzelbę bardziej. Też dobry pomysł.
Whoa!
Ostatnio właśnie grałem, to kolesiowi zamiast zabić go, to zdjąłem mu ka kapelusz, no. Tak wiecie. Dziękuję.
Nice shot, big brother.
Yeah, I think I'm starting to get the hang of this.
Chciałem teraz powiedzieć Joy. Nie wiem dlaczego. Coś mi się skojarzyło chyba z mapą. O kurde, a, użył Gatlinga.
Guess that was all of them.
Hm. Dobra.
Get on! We should get out of here while the getting's good.
Pociąg nieśmiertelny. Fragment.
No, może się wyrobię jeszcze przed trzydziestoma minutami. O, jeszcze zrenderować później, ale to już spoczko. Drugie pół godziny będzie i spoczko. Dobra, obejrzymy cutscenkę. Właśnie, zobaczcie co, kto to jest, ten ta mumia.
I put a lot of good men at risk to get you out. I don't want a war with the Pinkertons.
What are you saying? You don't want the guns?
I'm saying we need to renegotiate.
And if I refuse?
Then I take my men and go.
In point of fact, they are my men.
What are you talking about, amigo?
The McCall brothers.
Jest to ten generał, co nas szukał, pamiętacie?
I am their commanding officer.
The war is over, Colonel. The McCalls are my men now.
Do you or do you not want to renegotiate?
No i dobra, skończyliśmy rozdział e, siódmy. Jeszcze przed nami ósmy rozdział, który chyba wiem, jak jeszcze przy-, e, pamiętam jeszcze jak przejść. Chociaż nie wiem, nie pamiętam. Nie, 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 nie. To był ostatni odcinek, który wiedziałem jak przejść. Więc komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło i cześć!